Dzień dobry, kampania Wszystko może się ułożyć. Jestem w Szansie, rozmawiam z panią prezes, panią Magdaleną Szlą. Magda, jesteśmy po spotkaniu e, Razem zadbajmy o zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Jakieś spostrzeżenia odnośnie tego, jak możemy razem zadbać o to zdrowie?
Mhm. Spotkanie takie trochę spontaniczne, bo inaugurujemy tak naprawdę oficjalnie działania lokalnego systemu wsparcia na Ochocie. To jest projekt, który komplementarnie się nam uzupełnia działania Środowiskowego Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży. Te działania troszkę się uzupełniają, troszkę pomagają sobie nawzajem zaistnieć w środowisku. Dlatego było to ważne dla nas spotkanie. Duże grono pedagogów, psychologów szkolnych, profilaktyków i z poradni, i ze służb, i ze środka pomocy społecznej.
Mhm.
Bardzo szerokie grono profesjonalistów, którzy bardzo czują problemy współczesnej młodzieży.
Mhm, mhm.
Zostały zdefiniowane jak gdyby zarówno problemy, jak i ich przyczyny.
No właśnie.
Jesteśmy też po publikacji dużego raportu badań na temat zdrowia kondycji psychicznej, odporności psychicznej dzieci i młodzieży. Więc te dane są porażające, stąd jakby rozmowa była też ważna w odpowiedzi na to, co obserwujemy na co dzień, co zostało zbadane, potwierdzone w badaniach.
Mhm, mhm, mhm. A powiedz mi, bo też jesteś partnerem projektu, który, który, który zajmuje się między innymi no, tutaj Środowiskowym Centrum Zdrowia Psychicznego.
Mhm.
Jaka jest twoja rola w, w projekcie?
My realizujemy działania profilaktyczne, warsztaty, spotkania mhm. dla profesjonalistów, dla nauczycieli, dla rodziców i dla młodzieży.
Mhm.
Dzieci i młodzieży, bo w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych w trzech y, dzielnicach: Ochota, Śródmieście i Ursus. No i już dużo tych godzin spędziliśmy w szkołach, zarówno w jednym, jak i w drugim projekcie.
Aha.
Jesteśmy codziennie w jakiejś szkole, więc obserwujemy faktycznie, co się dzieje, że są kłopoty z poczuciem własnej wartości u młodych ludzi, problemy z komunikacją, łatwiej jest wszystkim napisać niż powiedzieć.
Aha. Mhm. Mhm.
W ogóle nawiązanie kontaktu wzrokowego z drugą osobą niektórym sprawia dużą trudność. To są konflikty, które wybuchają nagle, o nic właściwie i dzieci nie, nie radzą sobie w sytuacjach konfliktowych i istnieje potrzeba po prostu kształtowania tych kompetencji, a do tego jest potrzebna komunikacja i radzenie sobie z emocjami, więc dużo takich obszarów profilaktyczno-wychowawczych właśnie do pracy z, z klasami przeróżnymi.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Od pierwszej podstawówki do maturalnych.
Była mowa o edukacji, że to tutaj powinien też nastąpić jakaś zmiana, taka przełomowa. A powiedz mi, co ty sądzisz o tym, żeby właśnie była psychoedukacja w, w szkołach, żeby dzieci od małego się uczyły o tym, czym są emocje, jak wyrażać emocje, jak sobie z nimi radzić. Czy myślisz, że to w przyszłości mogłoby się udać, żeby coś takiego zrobić, czy to jest zbyt duże wyzwanie?
No to jest konkluzja tego spotkania dzisiejszego.
Aha.
Tak się specjaliści zgodnie wypowiedzieli, że no, wiedza jest na kliknięcie tak naprawdę, jest dostępna wszędzie zawsze, jeśli tylko mamy internet.
Aha. Mhm.
I troszkę zmienia się rola, powinna się zmienić rola szkoły.
Mhm.
Wyraźnie dzieci i młodzież dają nam znać, że wołają o pomoc i że potrzebują kształtowania tych umiejętności, tych kompetencji, których przez lata nie bardzo kształtowaliśmy, są zaniedbane.
Mhm. Mhm.
Właśnie te, te, te sprawy, o które wymieniłam wcześniej.
Mhm.
Więc jakby wszelkiego rodzaju warsztaty, które uczą współpracy, współdziałania, pracy na sukces całej grupy, całej drużyny, radzenia sobie z porażką, podejmowania w ogóle wyzwań, poczucia własnej sprawczości, że jestem w stanie podjąć to i doprowadzić do końca, ucieszyć się z tego, co jest.
Mhm. Mhm.
Dużo młodych ludzi jest rozczarowanych tym, że nie osiągają jakichś spektakularnych sukcesów.
Mhm.
Myślą, że jak się przygotowują długo do, do czegoś ważnego, potem już to nastąpi, jest ten sukces i właściwie co? Świat się miał zmienić, a się nie zmieniło nic.
Mhm, mhm, mhm.
Tak może być z maturą na przykład tegoroczną, gdzie jest bardzo duża presja w tej chwili i bardzo duży stres, bo ona troszkę jest, będzie w zmienionej formule, zwiększone wymagania i tak dalej.
No tak.
Nie, młodzi ludzie nie wiedzą, czego do końca się spodziewać. No i potem co? Po maturze ma się wszystko zmienić, a świat się nie zmieni, problemy zostaną te same i potrzebne będą kompetencje do tego, żeby sobie radzić w codziennym życiu.
Mhm. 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 A ostatnie pytanie jeszcze, czy pedagodzy i szkoły są chętne na taką współpracę, na szkolenia, na to, co...
No, tego właśnie dotyczą obydwa projekty. Projekt Środowiskowego Centrum przede wszystkim polega na wchodzeniu do klas z warsztatami po to, żeby rozmawiać o jakiejś sprawie, na jakiś temat, zagadnienie poruszamy, które jest ważne, na przykład konflikty, albo odporność psychiczna, albo radzenie sobie ze stresem, albo moja motywacja, gdzie pojawiają nam się różne rzeczy, jakby tak no, wychodzą i widać je.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
I wtedy, kiedy obserwujemy, że ktoś się źle czuje, ktoś jest w kryzysie, coś się wydarzyło i to jest widać gołym okiem, albo dzieci to zgłaszają, czy młodzież, wiemy, gdzie kierować, bo jest infolinia, jest pomoc psychologiczna, psychiatryczna, w tej chwili też bardzo duży zasób tego projektu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy gdzie odesłać i wiemy, gdzie szukać pomocy. Tak?
Super.
To jest, to jest ważne, że to jest zdefiniowane i z tym chodzimy po szkołach po prostu, z taką misją.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm, super. Nie będę cię trzymać, bo, bo, bo goście czekają na ciebie. Bardzo ci dziękuję za tą chwilę, że nam poświęciłaś. Wszystkich serdecznie zapraszam do naszych mediów społecznościowych. Kampania Wszystko może się ułożyć na TikTok, na kanale YouTube, na Instagramie, a na Facebooku Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży i serdecznie zapraszam do korzystania z naszej infolinii.